Witam was w dzisiejszym odcineczku. Zaczniemy może troszkę jako admin, ponieważ jest równo godzina 20 i ogłosiłem, że odpalamy event jajka o godzinie 20. Ale co to jest event jajka? Już wam tłumaczę. Chodzi o to, że ktoś z administracji, czyli na przykład w tym momencie ja, pod komendą sobie ja tutaj mam event egg, respię jajko, dam sobie vanisha, żeby gracze nie widzieli, gdzie je chowam. Wcześniej dogadaliśmy, że robimy 7 jajek, o tu było akurat ile chcą. Respię, chowam 5 jajek na mapie, oni mnie nie widzą, jajka normalnie widzą. Dobra, zaczniemy chowanie. Napiszemy na titlu jeszcze też, że zajączek właśnie chowa jajka na strefie wielkanocnej. Dobra, ogłoszenie poszło. Pierwsze jajo chowam tutaj. Szybko lecimy dalej. Oni mnie nie widzą, bo jestem na vanishu, także spokojnie. Drugie jajo, oni już biegają, wszyscy szukają. Damy tutaj w trawkę. Drugie, proszę bardzo. Bo 5 mam być, dobra, postawiłem 2. Trzecie bym ukrył tak na tym zajączku tutaj ładnym. Ale czy oni tutaj będą... Dobra, będą się knokać, damy radę. Tutaj trzecie. O, tu mamy też ładny stół taki wielkanocny. Z główkami, ze wszystkim. Oni sprawdzili i tu nie przyjdą pewnie więcej. O, przyjdzie, czekajcie, dobra. Sprawdził, zobaczył, nie ma, daję. Dobra, i ostatnie gdzie mogę dać? Myślę, że tutaj brakuje jeszcze. To damy gdzieś na sam koniec bym walnął, dobra. A teraz... Dobra, dajmy mi jeszcze zajączek. Schował 5 jajek. Dobra, zajączek schował 5 jajek. Ja tutaj chowam to jajko do kosza, żeby czasem nikt ze mnie go nie zdobył. Odpalam, wyłączam vanisha, GM0, zabieram sobie opa i lecę jako gracz razem z nimi kopać, ale widzę, że już gracze się na mnie pocą. Ogólnie z tych jajek dropią bardzo OP rzeczy, a najlepszym item, co może wydropić, to jest o, widzę, że tu się gracze biją, to lecę na to. Najbardziej OP... O, już skończył! Już je chyba wykopali. Jakie speedrunnerzy, ta, wykopali. Najbardziej OP itemem jest odłamek klucza wielkanocnego, bo gdy zdobędziecie 5 takich odłamków, to obok skrzyni wielkanocnej możecie je wymienić na klucz do wielkanocnej skrzyni i z nich już dropią takie totalne OP eventówki itemy. Na przykład te różdżka mocy, czyli zamienianie się z graczem, mogę zaraz wam pokazać. Albo hak, albo kusza, albo różne jeszcze rzeczy, no macie tam w skrzynce. Nie wiem, to jest tak ciężko kopać, ja szczerze nie mam pojęcia, jak inni to wykopują. No pa, wykopał to jakiś świetny, gratulacje dla niego, napiszę mu GZ. No 120 graczy jest na serwerze, jest niedziela, godzina 9, kiedy ten film wleci, nie wiem. Pa, ile tu jest graczy, że nikt tu jeszcze tego... Nie gadaj, że już rozkopali! Jak oni to szybko kopią! To ma 200 użyć, pa, tu też kopią. Idę teraz do tego stolika. Zobaczmy, czy są tutaj. O, jest i sywka. Patrz, on ma set 13, nie, klatę 13 i miecz 13 też. Ale już dużo osób ma tutaj, bo na tej strefie jest keep inventory. Także tu ludzie na spokojnie sobie wychodzą z lepszymi itami, nie boją się tu wychodzić. No i pa, będzie się pocił.
A no najbardziej lubię tego klanu Forma. Rozwalili mnie na bezelek. Taki protip dla was. Jak nie chcecie zdadać, to nie wychodźcie sami na strefę bezelek. Bo na bezelek to się... No... To jest strefa klanów te piaski szczególnie. Tam głównie klany latają. Byłem w 4 setach i się wywaliłem. Straciłem moje full itemki, dlatego takie gówno mam na sobie. Muszę nakopać, ale na luzie. Macie w poprzednim odcinku skrypty na awka, jakby ktoś chciał pokopać. Nie, no nie wykopię tego, nie wykopię. Ciekawe, ile jeszcze zostało. Już? Nie, już myślałem, że to znikło, dobra. Tutaj na serwerze jest, no trochę jest tiktokerów, Rangi Glow też. No bo mam opa, nie mam opa, to za chwilę wam jeszcze coś pokażę. Dobra, spróbuję, może się skupię w końcu na wykopaniu tego jajka. Dobra, pa, oni mają tu taktykę, no jak mną rzucają jak... No. Tu jest piksel, tu jest piksel. No i pa, stanął mi przed twarzą. No nie, nie ma szans, że to... O, tu jest piksel jeszcze. Kopię? Nie kopię. Tego wypcham. Pa, bez bani jest! Co za gość? Odda ranking, odda ranking. Padł, ale nie ode mnie, od Bybaita. Dobra, GZ dla niego. No nie dadzą wykopać jaja, nie ma szans, że dadzą. No, niektóre te jajka to potrafi się kopać godzinami. No dobra, jeszcze mnie knoka ktoś. Ej, ma różową banię. Zieloną. Właśnie też, właśnie, zostały dodane dwa nowe sety. Także TXT został zaktualizowany na Discordzie, możecie sobie tamten usunąć już i pobrać nowy. Wykopali? Nie, dalej jest jeszcze. Ciekawe, ile to ma żyć. Od ukośnik event możecie sprawdzić, ile to ma żyć, jeżeli chcecie zobaczyć i aktualne jajka. Mogę wam to zaprezentować, ale to za chwilkę, bo zaraz tego jajka pewnie nie będzie. Dobra, jest? Dobra, nie jest. Gorący Tomuś wykopał jajko. GZ dla niego. Ale idzie osób, ale idzie osób. Na dalej jaja. Dobra, chyba to wszystkie. Bo gdzie ja dawałem? Gdzieś tu je respiłem. Tam było to ostatnie. Ciekawe, kto, może nikt go nie znalazł. Nie, już wykopane, dobra. Dobra, mam nadzieję, że się nie zezłości, no zostaw mnie. Jak sobie nadam opa, no to dobra, wywalę się już, trudno, chcę szybko po prostu to zrespić, no. Ubij mnie. Jest keep inventory, także mogę im oddać ranking. Ja nie gram pod ranking, bo ani mi to wychodzi, ani nic, także nie gram pod ranking po prostu. Dobra. Szybko muszę sobie nadać opa w konsoli, pach. Dobra, GM1. C-title. Jeszcze dwa. Piszemy, że jeszcze dwa jajeczka. Jeszcze dwa. Dobra. Event, ukośnik, egg. Jeszcze dwa jajka postawię i te dwa zazwyczaj stawiam w takim środkowym miejscu, aby je po prostu znaleźli, czyli standardzik tutaj na środku kółka. Ale oni mnie widzą, nie dałem vanisha. A to drugie gdzie by dać? Na tu było, tu było, tu nie było w tej jaskini. To tutaj im dam, niech sobie kopią. Pach. Dobra, V. A ja sobie już sobie zabieram opa. Czekajcie, widać mnie, słychać mnie? Dobra.
Aha, to schowam, jej, jakbym tego nie schował, ktoś by to zdobył. GM0, drop Kaszpe. Dobra, lecę na to jajo. Mam 3 koksy, nie wiem. No 9K trochę, opłaca się kopać. Boost ekonomii wleciał, także teraz się w miarę bardziej opłaca kopać. O, dobra, to jajo już znaleźli, to lecę do nich, tu będzie spokojnie. Może w końcu coś mi dropnie, bo dwa razy dropnąłem itemy, raz mi dropnął heroiczny klucz, a raz 16 fragmentów. Chyba dwie najgorsze rzeczy w porównaniu do reszty, co może z tego wydropić. O, równik... No i patrzcie tego! Aha, właśnie, przypomniał mi. Pod komendą ukośnik kod, no nie podczas walki, możecie sobie odebrać rangę VIP, każdy może sobie odebrać na 3 dni. O, wleciał Ojsłab Gigachat, nawet mnie wyknokał. No to jest tryhard totalny, on tu nie zdziwię się, jak będzie miał topkę. A za topki też są nagrody pieniężne dla was. Także polecam. Ej, już 68 zużyć zostało. Te drugie pewnie zostało wykopane, obstawiam. Dobra, 30. No i wykopane. No i go do środka. Ciekawe, jak co wydropili. Dobra, idziemy zobaczyć jeszcze na bezelek, czy siedzą tam jakieś klany. No walne to walne, trudno. To jest kit VIP to, co ja mam teraz na sobie. I ja jeszcze fajerkę mam. Patrzcie, jak się lecą za mną. Dobra, lecę na te bezelek. A chyba mi to wydropiło teraz w ogóle. To mniej więcej... Nie, chyba nie ma teraz nikogo. Teraz jest spokój. Jest jedna osoba. To jest villager, którego możecie sobie kupić tą łopatę do kopania piasków. Teraz jest spokój, ale tak... Godzina 14:15, co tu się dzieje, to jest totalne oro i ogień. Się dzieje, niesamowite rzeczy się dzieją. Dobra, 3 sekundki, to już sobie w sumie mogę nadać opa, pach, spawn, GM1. Dobra, mogę wam w sumie pokazać też key, event, Kaszpe 1, tu żeby gracze się nie martwili. Napiszę im, że test, test. Dobra, pokażę mniej więcej, co tutaj dropi z tej skrzynki, dam sobie stack. O, dobra, dropła ta różdżka mocy, może ten administrator sywka jest za linią, nie, nie ma. Dobra, nieskończona fajerwereczka, no to wiadomo. Latacie sobie GM0. Latacie sobie ile chcecie, spamicie jak możecie też tym. Chociaż zrobiłbym może jakiś cooldown na to, żeby to tak nie działało jak działało. Dobra, nie zezłości się. A to polega różdżka mocy. Kto grał na rapach, to może kojarzyć. Dobra, jakiś wolny gracz, żeby się ktoś nie zezłościł na mnie, że go na GM-ie hitam, bo chcę wam to pokazać, jak to się działa. Dobra, nie ma tu nikogo, trudno, biję kogoś tutaj. Po prostu klikacie lewym i zamieniacie się miejscem. No nie mogę. Dobra, tu ktoś będzie na AFK. Na pewno ktoś tu stoi. O, tu są. Tu, nie, oni się gonią. Dobra, klikam tego. I zamieniacie się z nim miejscem, tak jak właśnie widzieliście. O, teraz tutaj klany przeszły. Jak widzicie, jest klan Ziółko i klan ten. O, poziomka, podkośnik topki. On ma chyba pierwszą... Ta, ma pierwszą topkę. Ściga się z klanem wrogim, czyli tym od Forma. Arabem też ładnie leci. Dobra, no i co? Ja was zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że wam się serial spodoba. Albo już wam się podoba. Kto gra, kto nie gra, to zapraszam jak najszybciej. I co? IP macie tutaj. Miłego granka.